Nie martw się, życie to coś więcej niż katalog naszych trosk. Jednak dla wielu ludzi przestanie się martwić to prawdziwe wyzwanie, coś, co przypomina próbę złapania wiatru w żagle podczas burzy. Dlaczego tak trudno wyłączyć ten nieustanny dialog w głowie, pełen a co jeśli, czy na pewno wszystko pójdzie dobrze? I dlaczego ja o tym myślę o 3:00 nad ranem? Martwienie się to jedno z najbardziej powszechnych, a jednocześnie nieproduktywnych zajęć, jakie człowiek sobie wymyślił. Ale jak przestać się martwić i zacząć żyć? Sprawdźmy, bo życie jest zbyt krótkie, by spędzić je na ciągłym zamartwianiu się. Po pierwsze, zrozummy, dlaczego w ogóle się martwimy. Nasze mózgi ewoluowały w sposób, który każe nam nieustannie przewidywać przyszłość. To mechanizm przetrwania, który miał za zadanie ostrzegać nas przed tygrysami w dżungli czy brakiem jedzenia. Problem polega na tym, że współczesny człowiek rzadko spotyka tygrysa, ale nasz umysł działa, jakby każdy e-mail, zła ocena w pracy czy trudna rozmowa z partnerem były tym samym co nadciągający drapieżnik. Martwienie się staje się sposobem na przygotowanie się na najgorsze scenariusze, ale zamiast nam pomagać, wyczerpuje naszą energię i psuje humor. Paradoksalnie, martwienie się rzadko prowadzi do rozwiązywania problemów. To jak bieganie na bieżni, dużo ruchu, ale wciąż jesteś w tym samym miejscu. Pierwszym krokiem w kierunku uwolnienia się od tego nawyku jest zauważenie, kiedy wpadamy w pułapkę zmartwień. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, jak często ich myśli krążą wokół negatywnych scenariuszy. Wyobraź sobie, że nagle dostajesz powiadomienie na telefonie za każdym razem, gdy zaczynasz się martwić, ile takich powiadomień miałbyś na koniec dnia. Niezliczoną ilość, prawda? Dlatego warto zacząć od świadomości. Zadaj sobie pytanie, czy to, czym się martwię, rzeczywiście ma znaczenie w tej chwili? Czy mogę coś z tym zrobić tu i teraz? Często odpowiedź brzmi nie. Jeśli tak jest, to już pierwszy sygnał, że możesz odpuścić. Kolejna rzecz to odróżnienie rzeczy, na które masz wpływ, od tych, które są poza twoją kontrolą. Martwisz się pogodą na weekend. To świetny przykład czegoś, na co nie masz żadnego wpływu. Ale martwienie się o to, czy zdążysz przygotować prezentację na czas, to inna sprawa, tu możesz działać, planując swoje zadania. Kluczem jest skierowanie energii na to, co możesz zmienić, zamiast tracić czas na rozmyślanie o rzeczach, które są nieuniknione. Wyobraź sobie, że nosisz dwa plecaki, jeden z rzeczami, które możesz kontrolować, a drugi z tymi, na które nie masz wpływu. Wyrzuć ten drugi, bo jego zawartość i tak cię przytłacza, a nic z tego nie wynika. Nie da się jednak mówić o martwieniu się bez wspomnienia o jego związku z perfekcjonizmem. Wielu z nas martwi się, bo boimy się porażki, krytyki lub tego, że coś pójdzie niezgodnie z planem. Ale kto powiedział, że wszystko w życiu musi być idealne? Czasem wystarczy, że coś jest wystarczająco dobre.
Może nie posprzątasz mieszkania tak, jak Marie Kondo, ale czy to naprawdę oznacza koniec świata? Często sami tworzymy sobie nierealistyczne oczekiwania, a potem spędzamy godziny, martwiąc się, że ich nie spełnimy. Pamiętaj, że twoje niedoskonałości są częścią życia, a nie jego porażką. Martwienie się często wynika także z nawyku życia w przyszłości, zamiast bycia tu i teraz. Ile razy zdarzyło ci się myśleć o czymś, co może się wydarzyć za tydzień, zamiast cieszyć się chwilą? Życie toczy się teraz, nie za miesiąc, nie za rok. Jednym ze sposobów na powrót do teraźniejszości jest praktyka mindfulness, czyli uważności. Nie musisz od razu medytować w pozycji lotosu przez 2 godziny dziennie. Wystarczy, że spróbujesz zwrócić uwagę na to, co dzieje się wokół ciebie: zapach porannej kawy, odgłosy ptaków, wiatr na twarzy. Chodzi o to, żeby choć na chwilę wyrwać się z zamartwiania i zacząć dostrzegać piękno codziennych momentów. Równie ważne jest spojrzenie na martwienie się z przymrużeniem oka. Czasem nasze myśli mogą być wręcz absurdalne, ale traktujemy je tak poważnie, jakby to była absolutna prawda. Wyobraź sobie, że twoje zmartwienia to postaci z kreskówki śmieszne, przesadzone i trochę irytujące. Podejście z humorem do własnych lęków może pomóc złagodzić ich ciężar. Jeśli boisz się, że coś pójdzie nie tak, zastanów się, co najgorszego mogłoby się wydarzyć. Czy naprawdę nie przeżyjesz, jeśli zapomnisz o wysłaniu jednego e-maila? Czy świat się skończy, jeśli ktoś cię źle oceni? Odpowiedź zazwyczaj brzmi nie. Innym skutecznym sposobem na ograniczenie martwienia się jest działanie. Często zamartwianie się wynika z poczucia bezradności, więc zrób coś, nawet mały krok, by odzyskać kontrolę. Jeśli martwisz się o finanse, zamiast tracić czas na rozmyślanie, jak źle wyglądają twoje wydatki, STW zamknięte RZ budżet. Jeśli niepokoi cię zdrowie, umów się na wizytę u lekarza. Akcja to antidotum na bezczynność i najlepszy sposób na przerwanie cyklu zamartwiania się. Nie zapominajmy też o zdrowym dystansie. Wyobraź sobie, że twoje zmartwienia są jak małe baloniki, możesz je trzymać blisko siebie albo puścić wolno i pozwolić im unosić się w przestrzeni. Żądaj sobie pytanie, czy to, czym się martwię, będzie miało znaczenie za 5 lat. Często odpowiedź brzmi nie. Skoro tak, to dlaczego poświęcasz temu swoją energię teraz? Życie jest zbyt krótkie, by przejmować się drobnostkami. Na koniec pamiętaj, że martwienie się jest ludzkie. Nie da się go całkowicie wyeliminować, ale można nauczyć się nim zarządzać. Zaakceptuj, że niektóre rzeczy po prostu się zdarzają, a ty masz w sobie siłę, by sobie z nimi poradzić. W końcu życie to nie tylko zmartwienia, ale także radość, śmiech i spontaniczność. Kiedy nauczysz się odpuszczać to, na co nie masz wpływu, i cieszyć się chwilą, naprawdę zaczniesz żyć. Więc nie czekaj, przestań się martwić i zacznij odkrywać, jak piękne może być życie, gdy pozwolisz sobie na odrobinę luzu.